Dobra.
Co wy dalej gracie?
A no, co z nami?
Mam Bartka, weź Bartka.
Nie no, obiad! Przerwa na obiad, ty.
No dobra, jeszcze jednego, Janek, jeszcze jednego, dawaj, taki krótki, zobacz,
Nie, nie zdążę
Jeszcze jeden.
krótki.
jednego.
Krótki jeden, krótki jeden, myślałem, że ten, dawaj. No z Bartkiem nie zagrasz.
<laughs>
Właśnie, czekałem na was.
Specjalnie czekał.
Ja muszę obiad
Dobra,
Ty zły człowieku,
ugotować.
Janek, ale one są szybkie, zobacz, szybkie z 9 winków.
graj.
Haja!
A czemu w ogóle jest 9?
Zapraszam Satanusa.
Co?
<laughs> Satanusa zapraszam. <laughs>
Czemu Łysy ma taką rangę wysoką?
No bo tutaj?
Bo grał wcześniej.
Bo nie słyszałeś, kurna, CS nerd.
No, grał trochę pewnie wcześniej, tyle. I go nie wrzuciło tak nisko.
Jak wcześniej grałem?
Jaką?
Przegrałem to w to kilka lat temu.
To nadal wcześniej niż my.
W sumie tak, na pewno. Chociaż, no tak, chyba tak.
Nie no, ja w to zagrałem jedną. I zagraliśmy jedną grę razem przecież, takiego normalnego rankeda jakiś czas temu.
No coś tam było, tak, coś tam było, ale to takie pojedyncze gierki.
Ale to zagraliśmy jedną albo dwie gry.
No i tyle wystarczy, żeby rangę dostać, trzeba <laughs> jeden wygrać.
3 winy chyba zrobiliśmy, czy coś, jeszcze pamiętam. Dobra, gdzie jest nasza gra?
What?
Trzeba zaprosić Satanusa.
Co to jest Satanus?
A czemu wziąłeś te najgorsze mapy jakieś?
No
What the...
to ten typ od Auga.
Najlepsze! A, to tamte, co się bał ludzi, co widział na wallhacku.
Ten, co Augiem strzelał.
Czemu wziąłeś te nubskie mapy?
Pewnie. Bo chcę zobaczyć nowe mapki, jak wyglądają.
Co to w ogóle jest za mapa?
Nowa mapka. Nowa mapka. Climb, tak? To jest Climb?
Co to jest?
Nowa mapka. One są śmieszne. A nie, ISIS.
To jest Iris chyba.
ISIS. Mapa stworzona przez Bubkes i Oliver. Z noskiem takim uśmiechniętym. To taka mapa musi być dobra. Jak to chłopak taki uśmiechnięty zrobił, pozytywny.
Jak się kupuje przedmioty? Nie no, żartuję.
B.
Ale fajny bombsite. Tu jakie okno wymyślili, co to oni wymyślili?
Gdzie jest bombsite? Gdzie oko?
Endon.
Tu jest bombsite? Co to za dziwny kształt?
Tu, ha! O kurde, co, jak tu się wchodzi? Tu się da podstawkę zrobić? Ty chodź, weź się postać, Anti.
Ej, tu są drzwi, tu się drzwi otwiera.
A, Bartosz, Bartosz. What?
No i patrz.
A ja to pamiętam chyba.
Zobacz, Łysy, idziesz i tu masz drzwi, widzisz?
A, wow, to jest bombsite, to są drzwi, lol. Jak to można pamiętać, jak to jest mapa?
Więc tutaj się kampi. Tu się kampi w kuchni, o, za ladą.
Wyciągam spod lady.
Tonga?
Wow.
Ale pluton egzekucyjny.
Nie mam już amunicji.
<laughs> Ło, tutaj jak chwilowe wejść. Jaka chwilowa akcja. Co to jest? Fajne.
Wydaje mi się, że to jest ta stara mapa, która... A nie, to nie jest ta mapa, okej.
Nie no, jak?
Też mi się wydaje, ona wygląda jak jakaś mapa taka, w którą grałem.
Nie, jaka?
Myślę, że przerobili ją tylko mocno strasznie.
Nie, ja nie kojarzę jej w ogóle.
Nie, wydaje wam się. My z Bartoszem jesteśmy
A jak...
Ale wiem, o co ci
ekspertami w
To jest
chodzi.
CS-ie.
za czasów, kiedy wy nie graliście w CS:GO.
To jest za czasów, kiedy my zawsze graliśmy.
Co?
Ja zawsze grałem w CS:GO, ty.
My zawsze graliśmy w CS:GO, anti ty kurde
Nie graliście.
Ja od samego początku grałem.
flexerze.
Z Łukaszem, jak to jeszcze...
Anti się tu flexować chce. Ja grałem w tą grę, zanim ona była darmowa.
No ja też.
<laughs>
No ja też! Ja to kurna na dzień premiery kupiłem, halo! I mi nie działało.
No ja też. To jeszcze z Łukaszem grałem. Wy jeszcze kurde nawet nie wiedzieliście, co to jest CS. Myślicie, że 1.6 to była ostatnia część, jaka powstała.
Nie no, niemożliwe.
Jeszcze był Source. W Source'a grałem.
Kurna, przecież graliśmy na pewno w 5 osób w dzień premiery i ja miałem problemy z tą grą.
W Source'a grałem na piracie, bo byłem biedakiem.
No tak, ale ja na przykład grałem z Łukaszem. Tylko z tego, co mi się wydaje. Gdzie ja jestem, kuźwa? Co jest? What the fuck? Jaki parkour?
Help!
Gdzie ja jestem?
Help!
Bartek spadł, a ja biegnę za tobą.
My atakujemy, czy my bronimy?
Bronimy, ty derpie.
Bronimy.
Bronimy.
O!
Help!
Dobra.
Help!
Idę im w plecy. Idę w plecy, brońcie.
Help! Nie, kurde, help, no.
Dawaj, postanąć, postanąć, postanąć.
Nie, to ja ciebie podsadzę, ja nie umiem grać.
Plantują. Ale ja nie umiem strzelać.
Byli gotowi? Byli gotowi. Ja nie potrafię z pistoletu strzelać.
Też.
O, ale dobry, cool penguin. Dawaj, Janek, robisz to.
Nie patrzy się na ten.
Dawaj drugiego, dawaj drugiego. Nie trafić, nie trafić, nie. O.
<laughs>
<laughs>
Nie umiem, pistolety!
O, pistolety są niefajne. Kupię Digla teraz i będą heady lecieć.
Nie. Ja chyba kupię nic. O, was.
Iko, guys, Iko.
Iko nie istnieje.
No eco. No i.
No Iko?
Iko, cool penguin, Iko.
No Iko? No Iko!
No Iko, buy only.
MP9 Rush, kurwa. Dwa flesze i lecimy. Idę na tą podróż. Łysy, jak ty mnie tam zabrałeś na tą wycieczkę? Idę tak jeszcze raz. O, to tu.
Uhuhu. Chłopy na speedzie mnie. Ale tak, <laughs> to było fajne.
O, drugi był! What the fuck?
Dawaj go, dawaj, dawaj.
E?
<laughs>
Dobrze, Bartosz, to... Bartek ma defaultowy ten celownik.
Tu był, prawo. O, ale ja jadą ich, kurde.
<laughs> Niezły celownik, Bartek.
Cicho bądź.
A no, a widzę Bartka celownik, no.
<laughs> No i...
Cicho, będę już zabija. A on się rozszerza jak Bartek strzela? Nie, nie rozszerza się. To nie ma tragedii jeszcze. Pa, jak mu leci na głowę.
O.
Uch, dałem radę go jeszcze strzelić z jednym HP.
Bartek prawie...
Bartek, jak leci celownikiem chłopa.
Odpalił się.
Odpalił się, no. Fakty dociągał wtedy.
Chyba Defuse kita kupcie, misiaczki.
Nie, po co?
Mam, a nie wiem dlaczego.
Ej, wy sobie chodź na podróż, idziemy jeszcze raz?
No, idziemy, idziemy. To się biegło gdzie?
Ja byłem, fajnie było. Co?
Tutaj się biegło, nie? Tu
AVP.
Tak.
się, ta, tutaj jest. A jest na mapie, zielono, zaznaczony taki most. A nie, to węd. O wow, popchnąłeś mnie. O kurna, jest tu chłop! Dobra. Nie wiedziałem, że oni tu mogą wejść. Oj, dobra.
Tak, idą wszyscy tam B, na A nikogo nie ma.
O Jezu!
O nie!
Ej, on też mnie, łysy zabił mnie tym z Uzi.
Nie spodziewałem się, że tam będzie dwójka. <laughs> Cicho byli.
A! Zes mi się odpalił. Widziałem go się na górze.
Też się nie spodziewałem.
Od razu na prawo masz.
Oj, oj.
Ta głowa, która szła wzdłuż tej skrzynki.
<laughs> Wyspa. A widziałem śmiesznego mema ostatnio, że jacyś ludzie zabijają pingwina.
Ej, nie ma bomby podrzucę ten? Nawalony?
To był taki komiksik mem. Ludzie zabijają pingwina, pingwin patrzy na martwe dziecko, jest smutny, pali papierosa, jest pizgany i później płynie tą, <laughs> płynie górą lodową do Titanica.
<laughs>
Chcielibyście to zobaczyć. O!
Ach.
Widział cię na wallhacku chyba.
Skok zrobiłem.
<laughs> Widziałem tak. No w sumie racja, odwrócił się idealnie.
No nie moje wydatki. No.
Dobra, już nie idziemy więcej tam.
Tak, no, też się podoba.
Nie podobało mi się to.
No, no Wiko. No Wiko.
Co to jest Iko? Kto pisze?
Jak ty w ogóle mówisz?
Ja nie wiem.
Pod jakim przyciskiem masz?
Ja mam pod palcem, mam pod kciukiem, ale to nie ma domyślnego. To domyślne nie jest.
Ja mam pod K.
Jak kys.
A!
Jeden po strzale w ciało.
Jak szybko tu można się dostać. Jak raszują.
Łysy, nie puść ich.
O, się wystraszyłem.
<laughs>
Myślałem, że go nie zabiję i chciałem już uciekać, a go zabiłem strzałem. Mogłem tam siedzieć, tak siedziałem.
O dobrze, w nogi, w nogi.
Kuźwa, no.
O! A nie, to kolega.
Ogólnie jeden chłop jest obity, minus 71. Ten taki z ruską nazwą. Ten na dole, ten Rusek. Czy my z nim nie graliśmy ostatniego meczu? Nie, chyba nie.
Nie.
Chyba na B mogą pójść.
Po co na B sprawić? Można wszyscy na A być.
A, dobra, nie idę na B, nie idę na B.
No widzisz, dobrze. Siedzą wszyscy.
Bartosz, co ty robisz? Zawracaj na...
Nie, Bartek. Dobrze, Bartek. Na plecy im. Z noża.
Chce ktoś kałacha? Biorę wam kałacha. Chce ktoś kałacha?
Mi rzuć, mi rzuć, mi rzuć, mi rzuć, mi rzuć.
Możesz mi dać, ja jestem biedny, ja jestem biedny.
Jej.
O, łysy zamyka tabelę.
Can you buy me please something, Bartosz? Bojaszu.
<laughs> Mogę.
A, rzuciłem w złą stronę. Pobiegniesz.
Jebał w kosmos. Oh, thanks, man. Famas, only famas, by.
<laughs> Famas.
Nawet na B nie biegnie.
Stwierdziłem. Za darmo dostałem, no jeszcze.
Au.
Nic nie widzę przez tego kurwa podpalającego granata.
Dobra.
Ej, to B.
This famas is not bad, man.
O kurwa, źle granat rzuciłem! A!
Ja nie wiem, jak dojść na to B.
Ratunku.
Środkiem. No, dobrze idziesz.
A to nie są trzy <laughs> prawdziwe.
Chłop plantuje tutaj.
Tutaj. Myślałem, że spingujesz przez chwilę.
No to kurwa, spingowałem się.
Jak się pinguje?
Kółkiem, a jak możesz spingować? Dobra. A nie dałeś mi, Janek, nie dałeś mi tego.
Proszę moją gwiazdkę.
Nie, nie dałeś mi, aj.
Co nie dałem ci?
O nie, łysy zrobił comeback.
Broni mi nie dał, Janek.
To przez to właśnie, że ci nie dałem, to wygrałeś.
Ej, naprawdę ja zabiłem, <laughs> naprawdę zabiłem 4 gości w jednej rundzie, jestem drugi? <laughs>
<laughs> Ja jestem pierwszy, więc wiesz.
Lol.
Ja nic nie robię od chyba dwóch rund.
Ja tak miałem, ale właśnie w tej rundzie się odpaliłem.
A miałem teraz farta. Jestem farciarzem.
Flash.
Jebany farciarski skurwiel. Biegną!
Właśnie przeszedł jeden. Przeszedł.
Hello. I co? Gdzie oni są? Na B!
Zabiłeś go? A, zabiłem go teraz.
Nie?
O,
What? Jak ten granat mnie zabił w ogóle? To what? Z kilometra.
Chyba się sfleszowaliśmy nawzajem.
O, <laughs> taktyczny flashback. Zez.
Idą na plecy.
1 na A.
A nie mogą na B też wykręcać.
Raczej wątpię.
Podoba mi się, że mamy taki sam ten crosshair, ja i ten
What?
Co?
Maciek. <laughs>
XD, jaki Bartek ma crosshair.
A, to jest najbardziej standardowy. Ale nas podjechali.
Ja lubię mój.
Jak się straszył.
A! Shit!
Było widać ten zawał tam.
Była panika!
Napisał dead nawet. Przewidział.
Kurwa, nie wiedziałem, skąd on może przyjść. Ups, auga kupiłem.
To pójdę w tamtą stronę.
Oh yeah!
Kto chce ze mną zastrzelić?
Biorę lepszy granat. Idę na A, biorę podpalający, kurwa mać, chuje.
Trudno się broni na to.
Trudno?
No jak mają takie łatwe flesze, które nie da widać.
Łatwo się broni.
No bardzo.
Kurwa, miałem wyciągnięty pistolet! Jakim cudem on był tak szybko tutaj?
Anti, uciekaj, rzucam ogień!
Też rzuciłem ogień.
Ja pierdolę, co tu się dzieje? Nic nie widzę.
Ja też. Tyle fleszy poszło u nas. Jak chcecie, możecie dołączyć. Ja nie wiem, gdzie jestem nawet.
Flash.
O, środek jest gość. Ja przez chyba 20 sekund nic nie widziałem.
Tam jest dwóch i oni są tak przyczajeni, że widać ich tylko ten, bronie z główką. Och.
Maciek?
Ten kostek, kurna, się odwrócił, pierdzielony. A tam się ręce spociły i musiałem je wytrzeć. Damn.
O kurwa, jak się to wyłącza?
<laughs>
<laughs> Spoceniec.
Jak się to kurwa wyłącza? Jak się to wyłącza?
Proszę?
Co ty tak nie?
A w kolejną grę gdzieś się...
To ja ci wyłączę, mogę?
Nie no.
Koniec.
No już, już, dobra, już,
Wyłącz.
Jak masz przeklinać, to pieruna.
już cicho.
Wyłącz grę. Ty nerdzie w CS-y. Tylko by grał.
Co ty tak klniesz? Aha, super.
Czy ktoś?
To ja.
A kto to zabił? Gdzie go zabiłeś?
Tutaj, na górze. Pinguję.
A, tu jest jeszcze wejście, o tak.
No. Podłody, uciekamy, uciekamy, uciekamy! Prankowani. Ty, Anty, weźmy tę postać.
A ty, no, masz rację.
Dobra, jednego zabiłem, ale dostałem flasha idealnie, jak tylko mnie podsadziłeś.
<laughs> O, kto to jest?
Nowa Bóg, kurwa!
Tak długo tam się biłeś, że pobiegłem tam.
Plecy życia! No bo wiesz, jak z tej nowej wolno się strzela?
A!
<laughs>
Akurat jak chciałem wyjść, to usłyszałem tup tup.
A było. Nowy Bóg.
Uff, starczyło. A ja jestem dobry, ja pierdolę, a to są nubki w ogóle.
Dobra, ale to...
<laughs> Nubki.
Głupki.
4-4 nubki.
Właśnie. Dobra, to była łatwiejsza strona, to jest ta mapa terrorystów, więc...
Nie? Tek 9, let's go. Tek 9, flesze i lecimy na A, nie?
No, to była dobra.
Wrzucamy 4 flesze i yellow i wygrane.
No dobra, a nie B?
Podsadzić cię?
Ja zgadzam, nawet nie, lećmy tędy, jak.
Okno, halo. To tak się odwrócił, kurde.
Plantujcie, plantujcie.
Wyszedłem na dwóch typów idealnie. Na mnie jest Tek 9.
Jak on żyje?
Plecy, plecy, plecy.
Dwóch gości plecy. Jeszcze jeden.
No to cofnijcie się.
A, no jest tam. Stay, stay.
A mam zeza.
O kurde. Nice.
Najgorzej, wyszedłem na otwartą przestrzeń i patrzę
Odpaliłem serię, że...
Już kończę, tak?
na dwóch typów.
Spadłem.
Pro 90 i tyle.
Ta, no.
Ja tam akacza kupiłem.
To 90. Wabiki, dawajcie teraz, rzucajcie wabiki na B i jelo.
Ale nie wiem w sumie po co.
A co on pisze cały czas AVP?
Podsadzić kogoś? Dawaj.
A! Shotgun! Oj Boże. Gość jest w samym kanciapie tam, gdzie się podsadza.
Tak, jest chęć.
Kurwa, prawie go nie zabiłem. Janusz już szedł co.
No ja też miałem walić przez kogoś tam.
A, na widzie. Wyjebał byłem.
Dzięki, ja nie umiem strzelać z kałacha.
Kałach tam leży łysy.
Dzi.
Ty też.
Nie umiem strzelać z kałacha.
Mi typ insta byłem wywalił niestety.
O.
Dlatego z shotgunem on strzelił w kogoś innego, więc ja go dałem radę zabić.
Może teraz na B, bo to cały czas na A idziemy, nie?
Dobra.
Good plan, albo Masiek poszedł do...
Dobra, idę z wami, niech będzie.
To jest bait po prostu. Z bombą.
Dokładnie.
Nie byłem jeszcze na B ani razu przez całą tą grę.
O kurwa, skoczyłem, wiedzą o mnie. Uciekam.
A ty masz bombę.
Uciekam, kuźwa, uciekam, może przeżyję. Dobra, przeżyję, idę do. Już weszliście na B?
Flashbang, proszę. Samego siebie też oślepiłem, jak to zrobiłem, to nie wiem. A!
O, oddałem bombę, oddałem bombę.
Plecy mi wlazł, what?
Dobra, nie macie bomby jakby.
Tup, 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 tup. Tup, tup.
<laughs>
Kurna.
Nasz chłop siedzi wcelowany, jak w momencie, kiedy postanowił przeskoczyć, to się chłop wychylił. I go za... Kosa, kosa, kosa! Oj nie.
Za tobą, co?
Pod nim chyba, pod nim.
Pana to.
Bo chyba jeszcze niżej poziom jest chyba. Ta no.
<laughs> Nie!
<laughs> Nice.
Ale sam siebie zabił, dobrze, nie za fraga.
Jak się tam na górę wchodzi?
No normalnie.
Tam idziesz dalej. Nie. <laughs> Nie.
O, Eko.
Jakie ego?
Jakiego?
<laughs>
Jakie?
Jakie?
Dobra, Mac.
Jakie?
O kurde, na pancerz mnie jest.
Ej, to mogło być najbardziej epicki frag.
Dawajcie raz B.
Ale Zila mnie zabiła. Nie sądziłem, że dostanę damage w ogóle. Chujowe jest to B, wolę A.
O!
O!
Nie zauważyłem tego.
O! Nie zauważyłem tego.
What?
Tu.
Dobra, ja kompletnie nie ogarniam tego.
Nic nie widzę.
Nic nie widzę!
Help. A!
Kurwa, skąd?
Reloadowałem akurat.
Co, jak on tam dobiegł? Ja go stankowałem.
On zaskoczył, on zaskoczył.
Ale łysy tam jest.
A! Nie zauważyłem, że tam jest.
O.
Zapomniałem, <laughs> że...
Ja...
Możemy wrócić do chodzenia na A.
Tak.
No chodźmy na ta anti, wymyślę jakieś kurwa głupie B i umieramy chyba.
Jebać to B, ono jest kurwa jakieś rakowe.
Ale czy... On na was zeskoczył i was zabił, tak? Wszystkich.
Tak!
O, no to fajnie.
Bo ja nie spodziewałem się, że jakby myślałem, że ty jesteś już na górze.
Nie, tam jest taka długa droga, to szkoda gadać. Ja to biegłem na pełnej piździe.
Wiem, ale myślałem, że już tam i nagle ja stoję, spada typ, wali we mnie full auto, a ty w tym czasie przeładowuje broń. Ja umieram. <laughs> No.
Dobra, to idziemy na tego i wygrywamy. Ładny
<laughs> Wygrywamy.
Ale jakoś jak pizdeczki podchodzimy. No i git, pierwszy frag jest, jedziemy.
Fleszują jak pojebani.
Na sajcie jest.
Tyle.
No i tyle.
No, Anty, widzisz, jak proste? Widzisz, jakie to jest proste?
Myślę, że Anti tego hedzika tam...
A co ja mówiłem, że nie jest proste?
Że Anti tam tego hedzika wyciągnął na start.
A mówię jak B, bo coś tam się spodziewałem. No. Możemy iść na B, jak już zacznie się stakować na piątkę.
Nie no, po prostu musimy lepiej strzelać od nich i tyle.
Daleko na ryju. Nic nie widzę.
Oni też nie widzą pewnie.
Kurwa, ile fleszy z naszej drużyny poleciało?
Widzisz mnie?
Ja palę się, palę się!
Ratunku.
O nie, nie wiem.
Kurwa! Ale...
Co?
Nie wiem, co się dzieje w ogóle.
Kto tam skoczył w ogień?
Ja za tobą chciałem iść.
Ej, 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 patrzcie, patrzcie, chłopaki. Weźcie, weźcie, chodźcie za mną teraz. Mam taki pomysł, mam.
<laughs> Widzisz?
Mam taki pomysł.
Widzisz mnie?
Midem idziemy, tak?
Dokładnie.
<laughs>
Jak się...
Tego jeszcze nie grali,
Czemu
Tego jeszcze nie
dawajcie.
ten typ dał Zeusa?
grali. Żebyś mógł, żebyś coś zabił w końcu.
Tędy, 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 tędy. I tędy, tędy. Dawaj do sklepu, do sklepu, do sklepu, do sklepu. Tu hot doga sobie weźcie, żeby nie były głodny.
To lody były.
O chuj, no to chodź na górę.
A!
Umiem. O, wszedłem.
Co to jest, tak?
Na A czy na B mam iść?
Sneaky gameplay. Masz go, <laughs> kurde. Celuję. O! Pobiegł. Chyba w górę pobiegł, nie?
Mhm.
Ostatni był na midzie.
What? Gdzie zniknął? Składź bombę.
Get to the chopper.
Jest lekko obity ten ostatni typ.
Celownik, Janusz. Gdzie ten celownik? Nie w podłogę.
Tu?
Ah!
<laughs> Szuka skarbów, szuka skarbów.
<laughs>
Tu?
<laughs>
O, znalazłem. Tu się celuje, żeby najłatwiej było trafić.
Runda finałowa.
Celujesz w tułów. Nie, w głowę się nie trafia. Trzeba celować w brzuszek. Fajna ta MK.
O, ten gość się zmienia na nóż.
Mama do mnie dzwoni. Kurwa, mamo, ja w CS-a gram. Mogę teraz rozmawiać.
Oh my god, ale żebym zepsuł strzelanie. Anti się szykuje do skoku, ale... <laughs> Wyciągnąłem.
<laughs> Oj, Anti na górę, Anti chodź, chodź, na górę.
Ale mnie laguje teraz, what the fuck?
Chodź.
Oni wiedzą, słyszę to ich.
Dawaj, dawaj, dawaj.
Halo, wejdź na
Dawaj.
Oni czekają, ja słyszę ich. Co to miało być?
A ty zrzuć bombę, patrzcie, zrzuć bombę.
<laughs> Aha, nice.
Dobra, dobra, gramy.
Akurat miałem ten. Flesza rzucenie. On jest tam na górze, więc...
O Jezu!
O! Na górze jest.
Tutaj?
Tak.
A, nic go nie zadałem, po lewo będziesz miał.
Rzeczywiście nic mu nie zadałeś. Mój granat też mu nic nie zadał. A ja...
Jeszcze jeden to był?
No.
O.
Kurde. A się obstrałem głupio. Jakbym Fanta grał. Czy my przegraliśmy grę? Nie, jeszcze ostatnia runda.
Przegraliśmy chyba już.
Remis.
A nie, zremisowaliśmy.
Jak to? Remis? What?
No, mogliśmy wygrać, ale żeśmy zremisowali.
A.
No nic, śmiesznie było. <laughs> To się liczy. <laughs> Śmieszna to mapa.
O, 62% strzału w głowę. <laughs> Zabijałem tylko
Śmieszna była ta mapa.
Czemu ci terroryści są tacy wide?
strzałami w łeb.
Wide?
Mi się wydaje. No, one są taki mały, ale szeroki.
Może masz 4 na 3 ustawiony monitor.
3, 4 na 3.
No może by było
Tak się, <laughs> no, nie wiem.
Gdzie mój drop?
odpalić 4 na 3. Bzz.
No halo.
O, halo, halo.